Dziś zajmiemy się trójkątem równobocznym. Powtórzymy sobie najważniejsze wzory. Zaczynamy. Trójkąt równoboczny to jest taki trójkąt, który ma wszystkie boki równej długości A, A, A. W tym trójkącie wszystkie kąty mają miarę sześćdziesiąt stopni. I teraz jakie mamy najważniejsze wzorki związane z tym trójkątem? Po pierwsze, wzór na wysokość. Wysokość w trójkącie równobocznym H wyliczamy ze wzoru, że to jest A pierwiastki z trzech przez dwa. Pole to jakbyśmy wstawili do zwykłego wzoru na pole trójkąta jedna druga A razy H, a zamiast H wstawili A pierwiastek z trzech przez dwa, to otrzymamy, że to jest A kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery. I teraz zobaczcie, mamy jeszcze wzory na promień okręgu wpisanego w trójkąt i opisanego na tym trójkącie. Promień okręgu wpisanego w trójkąt równoboczny, to zobaczcie, to jest jedna trzecia tej wysokości. Ja bym narysowała wysokość w tym trójkącie, to promień to jest jedna trzecia okręgu wpisanego, a w okręgu opisanym, jak narysuję wysokość, zobaczcie, to jego promień, to tutaj promień tego okręgu opisanego to będzie dwie trzecie tej wysokości. Zapamiętujemy jedna trzecia H, dwie trzecie H, no i za H oczywiście tutaj możecie sobie wstawić A pierwiastki z trzech przez dwa. Jak już znamy te wzory, to idziemy do zadań. Zadanie z dwa tysiące dwudziestego roku, arkusz egzaminacyjny z C K E. Dany jest trójkąt równoboczny A B C o boku długości dziesięć centymetrów. W tym trójkącie poprowadzono wysokość C D. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Obwód trójkąta A D C jest równy. Ok, no to wiadomo, że planimetria, czyli rysunek pomocniczy. Mam trójkąt A B C, jest to trójkąt równoboczny o boku długości dziesięć, czyli wszystkie boki długości dziesięć i prowadzę wysokość C D, czyli z wierzchołka C poprowadzono, mamy tutaj punkt D, a to jest wysokość. I teraz pytają o obwód trójkąta A D C. Zaznaczmy sobie ten trójkąt A D C, czyli obwód tego trójkąta, który teraz zakolorowałam. To co potrzebuję? Potrzebuję tutaj wiedzieć, jaka jest długość odcinka A D, ale to widzimy, że to jest oczywiście połowa długości boku, czyli to jest jedna druga z dziesięciu, czyli pięć. Tu mamy pięć i brakuje mi jeszcze H. H z naszego wzoru A pierwiastki z trzech przez dwa, czyli za A wstawiam dziesięć, to będzie dziesięć pierwiastków z trzech przez dwa. pięć pierwiastków z trzech. Obwód, czyli dajemy długość A C, czyli dziesięć, plus długość A D, czyli pięć, plus pięć pierwiastków z trzech. Dziesiątkę i piątkę mogę dodać, to jest piętnaście plus pięć pierwiastków z trzech.
Czy mamy taką odpowiedź? Mamy. Odpowiedź D. To wszystko oczywiście było w centymetrach. D. piętnaście plus pięć pierwiastków z trzech. I jeszcze jedno zadanie. Zadanie z podręcznika z matematyki dwa tysiące jeden. Dany jest trójkąt równoboczny o boku długości pierwiastek z trzech. Czyli trójkąt równoboczny, a to jest pierwiastek z trzech centymetrów. Czyli wiemy, że tutaj wszędzie mamy pierwiastek z trzech centymetrów. Oblicz wysokość i pole tego trójkąta oraz promienie okręgu wpisanego i opisanego na nim. To jeszcze raz przypomnijmy sobie wzory, które nam będą tutaj potrzebne. Po pierwsze, wysokość w trójkącie równobocznym a pierwiastki z trzech przez dwa. Po drugie, pole trójkąta równobocznego a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery. Po trzecie, promień okręgu wpisanego to jest jedna trzecia wysokości, promień okręgu opisanego dwie trzecie wysokości. Tak, tutaj jest promień okręgu wpisanego, a R duże, promień okręgu opisanego. Czyli wysokość równa się A, wstawiam pierwiastek z trzech, bo to jest moje A, pierwiastków z trzech przez dwa. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to jest pierwiastek z dziewięciu, a pierwiastek z dziewięciu to jest trzy, czyli wysokość to jest trzy drugie centymetrów. Pole to za A wstawiam pierwiastek z trzech, to podnoszę do kwadratu i pierwiastek z trzech przez cztery. Pierwiastek z trzech do kwadratu to jest trzy, czyli trzy pierwiastki z trzech przez cztery centymetry kwadratowe. R małe, czyli promień okręgu wpisanego, to jest jedna trzecia razy wysokość, a wysokość to było trzy drugie, czyli to jest jedna druga w centymetrach. I R duże to jest dwie trzecie wysokości, czyli dwie trzecie razy trzy drugie. To nam się wszystko poskraca, zostaje jeden centymetr. Czyli wysokość w tym trójkącie równobocznych jest długości trzy drugie centymetra, pole to jest trzy pierwiastki z trzech przez cztery centymetra kwadratowego, promień okręgu wpisanego to jest jedna druga centymetra i promień okręgu opisanego jeden centymetr.